Wynosimy się z Bangkoku i przenosimy się na wyspy. D J I Mini cztery Pro. To jest mój trzeci dron w życiu. Żadnego jeszcze nie rozbiłem. Jak pół dupy z zakrzaka wyglądam, także albo dzisiaj, albo jutro. Wydaje mi się, że dzisiaj tutaj nie zjemy. Nie ma na to najmniejszej szansy. Dzień dobry, dzień dobry. Witamy Was po raz kolejny z Tajlandii, a dokładnie z Bangkoku. Dzisiaj pokażemy Wam taką mało znaną część największego miasta w Tajlandii, a także rozpoczniemy przygotowania do wyjazdu stąd. Już dosłownie za kilka dni wynosimy się z Bangkoku i przenosimy się na wyspy, które znajdują się tutaj w pobliżu. Zaczniemy od Koh Chang. Najpierw jednak musimy coś zjeść. Mamy tutaj w pobliżu taką swoją lokalną tajską restaurację. Nie dość, że można zjeść tam dobrze, to jeszcze ceny są bardzo przystępne. Ostatnio pokazywaliśmy Wam właśnie tą restaurację w poprzednim odcinku. Tutaj nie ma też zbyt wielu takich turystycznych miejscówek. A to jest jedna z takich, powiedzmy, pośrodku.
Dzisiaj mamy śniadanie w formie obiadu. Wróciliśmy do tej samej restauracji po raz trzeci. Mamy tutaj pierś z kurczaka smażoną na głębokim oleju w panierce. I do tego taki dobry sos z orzeszkami ziemnymi. Lekko ostry, bardzo dobry. Ryż, ryż, ogórek i zupa z ryżem.
Ja mam taką samą porcję.
Nie, jeszcze nie próbowałam.
Ja próbowałem, jest e, dobra. Taki trochę e, może oszukany rosół, bardziej taki tajski, nie? Bardziej taki azjatycki właśnie smak.
Dobra, przetestujemy. Mega dobra.
No. Ogólnie bardzo dobre mają te jedzenie i sporo lokalsów przychodzi. Zobaczcie, tutaj sobie e, chłopaczki chyba jakąś przerwę w pracy zrobili.
No i ceny też mają bardzo spoko.
No bo są, e, bo są ceny spoko, ale co też jest ważne, że są te porcje ogromne. To nie jest tak, że cena spoko, a porcja taka, że trzeba zamówić dwa.
Tak? A tu mikrofon.
No, ale ja mówię głośno, to mnie słychać.
<laughs> No i ten, i naprawdę dobre. Bo za ten obiad zapłacimy i tanie, bo nie wiem, zapłacimy jakoś nie więcej niż trzydzieści złotych.
Ja myślę, że nawet mniej, bo mamy dzisiaj trzy, więc dwadzieścia złotych. No i mamy jeszcze do tego napój, nie? Sodę.
To chyba po sześćdziesiąt?
No chyba tak, albo sześćdziesiąt dziewięć, a z...
No, a to pięćdziesiąt.
O.
Mhm.
No na koniec powiemy, ile to kosztowało.
Ale dobre. Mmm, ale dobre. Mniam. A porcje, ta zupa to jest dla dziesięciu osób chyba.
Całe nasze śniadanie, no dobra, powiedzmy, że Był to obiad, kosztowało dwieście trzynaście batów, czyli tutaj według aplikacji X C Currency dwadzieścia pięć złotych i pięćdziesiąt dziewięć groszy. W tym mieliśmy dwa dania z ryżem, jedną zupę, którą się podzieliliśmy, oraz jedną puszkę napoju, którą też się podzieliliśmy. U nas na osiedlu mamy też tutaj takie stoiska i bardzo często kupujemy sobie owoce do płatków owsianych, do szejków. dwadzieścia batów za taką, no dość sporą porcję. Ananasa, mango, papai. Wraz z wynajmowanym przez nas mieszkaniem mamy dostęp do basenu i do siłowni. Przez ostatnie dwa tygodnie mieszkaliśmy w dzielnicy Sukhumvit. Zajmowaliśmy się takimi standardowymi naszymi obowiązkami w pracy, bo też pracujemy poza tym, że podróżujemy. Ta część Bangkoku znajduje się dość daleko od tych takich najważniejszych atrakcji jak Khao San czy dzielnica Chinatown, więc jeśli chcemy tam jechać, no to musimy albo przez, nie wiem, wczoraj jechaliśmy godzinę taksówką, albo jakieś czterdzieści minut pociągiem albo metrem. Pojutrze już stąd wyjeżdżamy, ale zanim to zrobimy, musimy załatwić kilka rzeczy. Między innymi muszę do fryzjera skoczyć, bo widzę, że wiatr mi tak poszarpał włosy, że jak pół dupy z zakrzaka wyglądam, także albo dzisiaj, albo jutro będę musiał jeszcze koniecznie skoczyć do jakiegoś fryzjera, coś tam trzeba znaleźć. Musimy też kilka rzeczy sobie kupić. Musimy wypłacić sobie gotówkę, bo nie wiadomo jak tam na Koh Chang z bankomatami, a lepiej mieć przy sobie więcej niż potem latać i coś tam się starać załatwiać. A też chcemy odwiedzić te mniejsze wyspy, więc tam to już w ogóle może być problem z bankomatami. No i przy okazji odwiedzimy jeszcze tutaj taki duży hipermarket, to pokażę wam, jakie ceny tutaj, yy, z jakimi cenami można się tutaj spotkać w Bangkoku w takich dużych sklepach. Nie mam tutaj na myśli seven eleven, tylko taki duży market, gdzie te ceny oczywiście są niższe. Tutaj w Sukhumvit mieszka bardzo dużo imigrantów z Filipin. W naszym, na naszym osiedlu pracują oni przy sprzątaniu, przy pielęgnowaniu ogrodów, na ochronie i takich różnych innych stanowiskach. Są też tutaj na dzielnicy e, stanowiska ze street foodem. Też widać, że bardzo często pracują tam Filipińczycy, ale jest głośno. Pierwszym miejscem jest taki dość spory market z ciuszkami. Może coś nam się uda wybrać. Ogólnie z tego co widzę, że ceny zaczynają się od stu batów za koszulki, więc to jest cena całkiem spoko, bo to wychodzi ile? dwanaście złotych za koszulkę. Więc jakby się udało coś znaleźć, to by było dobrze.
Ale malutkie.
W Azji ja mam też taki problem, że często jak chcę kupić jakieś spodenki albo jakieś koszulki, no to oni mają tylko małe rozmiary. Na M albo na L się kończąca, ja potrzebuję X L. Dotarliśmy do takiej dość sporej, chyba tutaj rozpoczyna się jakiś weekendowy market, bo jest sporo stoisk z jedzeniem. Może sobie za chwilę coś wybierzemy i czegoś spróbujemy. Dobra, ja znalazłem. Jednak w trakcie chyba zmieniłem zdanie i spróbuję czegoś innego.
Tutaj widzę, że mają taką zupę curry. Coś takiego. Wydaje mi się, że może to być dobre. Tu jednak babka nie mówi po angielsku, więc się nie dogadamy, ale wracam po te takie wietnamskie pierożki. Nie wietnamskie, tajwańskie. Wezmę sobie coś takiego. Takie małe pierożki z wieprzowiną. Tutaj też są z krewetkami i z czymś tam jeszcze. Od razu się przypomina Tajwan. Mam te pierożki. Wygląda to w taki sposób. Bardzo dużo mięsa. Ciepłe. Dobre. Polecam. A Milena wypatrzyła tutaj dubajską czekoladę, więc chyba też sobie ją spróbujemy, ale ja nie wiem, gdzie ona mi się podziała. O, idzie za mną. Mamy dubajską czekoladę z pistacjami. Weźmiemy sobie małą porcję, która kosztuje sześćdziesiąt dziewięć batów. Duża porcja dziewięćdziesiąt dziewięć, ekstra wielka sto siedemdziesiąt dziewięć batów. Zobaczymy.
To jest z tym ciastem takim o smaku pistacji. Znaczy z y, kremem.
Zobaczymy. Ja to podejrzewam, że to wszystko nadal związane jest z chińskim Nowym Rokiem, dlatego tutaj, no nie wiem, kolejne coś ciekawego. Kukurydza, fasola. Minusem tego, że się odwiedza takie miejsca, jest to, że ludzie rzadko mówią tutaj po angielsku, więc jeśli mamy jakieś pytania, tak jak chciałem się zapytać o tamtą zupę curry, ewidentnie była to jakaś zupka curry, no ale no nikt nie potrafił odpowiedzieć na moje pytania, a w ślepo nie biorę. Szukam zawsze dalej. To też dobre, cały świniak. Mandarynki, mamy tutaj bardzo dużo rodzajów. Cena zaczyna się od sześćdziesięciu ośmiu batów za chyba sto gram? Albo za kilogram. W sumie nie wiem. To chyba muszą być ceny za sto gramów. Mamy tutaj mango dwadzieścia pięć batów, czterdzieści dziewięć, siedemdziesiąt dziewięć, papaja sześćdziesiąt dziewięć. Co mamy dalej? Mamy mango, ale chyba jeszcze inne. To jest lepsze ogólnie. Wygląda jak taki ziemniak, ale jest mięciutkie. No i mamy też dragon fruita. Ładne, pyszne. Jesteśmy teraz w takim naprawdę bardzo dużym hipermarkecie. Robiliśmy tutaj jakiś czas temu zakupy, takie spożywcze, takie zwykłe, codzienne. I już wtedy rzuciło nam się w oczy to, że tutaj jest tanio, bardzo tanio. Piersi z kurczaka kupowaliśmy chyba jakoś osiem złotych za kilogram. Warzywa też naprawdę w jakichś bardzo niskich cenach. Obok jest tutaj jeszcze taki normalny market, taki właśnie owocowo-warzywny. Nie wiem, czy nam starczy dzisiaj czasu, to zajrzymy jeszcze tam. Brokuł sześćdziesiąt pięć batów, marchewki ogromne, dziewiętnaście batów.
Kapusta, o, można byłoby zrobić gołąbki. trzydzieści trzy baty. Na piersi z kurczaka, gdzie jest akurat promocja, zamiast osiemdziesięciu czterech batów za sto gramów jest sześćdziesiąt dziewięć. Nie, to jest cena za kilogram. Nie no, proszę Państwa, te ceny wszystkie oczywiście podane są za kilogram, bo gdyby kurczak kosztował sześćset dziewięćdziesiąt batów za kilogram, to by to było jakieś siedemdziesiąt kilka złotych, więc, więc tyle on na pewno tutaj nie kosztuje, bo to by było jakoś ekstremalnie drogo. Kosztuje osiem złotych za kilogram, nie jest to jakaś wygórowana cena, a jest też dobry ten kurczak. No i dobra, mamy potwierdzenie tej ceny. Kupimy też tutaj owoce morza, oczywiście takiej, wiecie, marketowej świeżości. Nie wiem, ceny, wydaje mi się, że spoko, chociaż pewnie w takim normalnym markecie można by było kupić w lepszych cenach. Idziemy dalej. Bierzemy też sobie płatki owsiane, bo staramy się codziennie jeść zdrowe śniadanko. Jako prawdziwy Polak muszę też pokazać Wam ceny ziemniaków. trzydzieści dziewięć batów za kilogram. Ładne ziemniaczki można jeść. Cebula dwadzieścia dziewięć batów za kilogram. Też ładna, wielka, twarda. Suszone chili sto pięćdziesiąt pięć, ale to podejrzewam, że jakby się dało jedną taką do obiadu, to byłoby hardkorowo pikantne. Musieliśmy podjechać do jeszcze jednej galerii, bo tutaj w tych sklepach w ogóle nie ma na mnie rozmiaru. Jakiś, jakoś za wielki chłop jestem. Może tutaj uda się coś nam kupić, bo tu mamy coś takiego jak H M A i jakieś takie inne znane nam w Europie sklepy. Oczywiście gdzieś mi się, oczywiście gdzieś już mi się Milena zdążyła zgubić. Mamy zgubę. Jestem w przymierzalni, jakieś takie białe koszulki nawet mi się podobają, ale patrzcie, jaka jest fajna, śmieszna karteczka. Przed włożeniem na siebie rzeczy trzeba założyć worek na głowę, a następnie koszulkę i wtedy ściągnąć worek. Czego to oni tutaj, proszę Państwa, nie wymyślą? To już Wam mówię, proszę Państwa, jak wygląda sytuacja. Udało mi się kupić koszulki. Nie będę Wam ich pokazywał, bo nie będziemy robić tutaj pokazu mody. Zobaczycie sobie w kolejnych odcinkach. Zwykłe, jednokolorowe koszulki, dwie na ramionczkach, dwie takie zwykłe, normalne. Dla mnie najważniejsze to jest, żeby koszulka nie miała jakichś takich wielkich, ogromnych napisów, wielkich logotypów, ani nic z tych rzeczy. Teraz idziemy do jeszcze większej galerii, takiej galerii, którą, która wygląda normalnie jak miasto. Jedzie się tutaj przez, cał, przez cały teren galerii, centrum handlowego, czy tam nie wiem, czegokolwiek. Także to jakby było jakieś takie wielkie miasto, ale nie będziemy tutaj żadnych pierdół kupować, tylko przyjechaliśmy tutaj po to, żeby kupić sobie drona nowego, bo przez to, że do Kenii nie mogliśmy zabrać drona, to nie mamy go teraz ze sobą, więc zdecydowaliśmy, że kupimy sobie nowego. Dobra, zobaczcie, ile tutaj jest ludzi, a dodam jeszcze, że dzisiaj jest sobota wieczór, więc te tłumy są jeszcze większe niż zwykle, ale my musimy sobie teraz wypatrzyć na mapie, gdzie znajduje się sklep D J I i pójdziemy prosto tam.
Wybieramy sobie język angielski, wyszukujemy D J I, mamy coś, nie? O, naw-, nawigować nawet można.
Level floor two. Drugie piętro.
Aha, czyli trzeba iść do góry. Trzeba iść do góry.
Schodami do góry.
W domu zostawiliśmy D J I Mavic Air dwa. Jest to ten taki trochę większy dron. Teraz zdecydowaliśmy się, że kupimy sobie tego mniejszego. Przede wszystkim waży on dwieście czterdzieści dziewięć gramów i korzystanie z niego gdzieś tam w miastach i w takich innych miejscach jest łatwiejsze, bo w większości przypadków nie wymaga to żadnej licencji. No i jest też po prostu lżejszy. dwieście pięćdziesiąt gram to prawie nic. Dobra, proszę Państwa, mamy sklep D J I, wjeżdżamy i już to sprawdzamy. Cena w Tajlandii to dwadzieścia pięć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt batów. To wychodzi nam jakieś dziesięć procent taniej, co jest w Polsce.
I odjąć od tego jeszcze podatek można.
No i jeszcze przy wyjeździe z Tajlandii otrzymamy dziesięć, siedem procent zwrotu podatku.
Uh, we would like to buy this one.
No to mamy to, proszę Państwa, D J I Mini cztery Pro. To jest mój trzeci dron w życiu. Żadnego jeszcze nie rozbiłem, co ciekawe. Także trzymajcie kciuki, żeby z tym było tak samo. Poprzedni wytrzymał u nas z trzy lata ponad, a i cały czas działa. Cały czas działa, tylko go po prostu nie mamy przy sobie. Czas na zmianę. Zakupy załatwione, to teraz można coś zjeść. Musimy tylko sobie coś konkretnego znaleźć.
Zamówiliśmy sobie teraz nudle z zupą i z kaczką pieczoną, także będzie to dobre. Już wiem, bo już niejednokrotnie to tutaj jedliśmy i smakuje wybitnie. Zaraz to wam pokażemy.
A możesz mi to obiecać, że będzie dobre?
Będzie dobre. Będzie dobre, no. Przyszła kaczuchna. Dobra. Do tego makaron jajeczny. Robiony na miejscu, na świeżo. Oj. Wszystko smaczne.
Jaką dajesz ocenę w skali od jeden do dziesięciu?
Sześć, bo problemy były z płatnością. Trzeba było tam gdzieś latać, cudować. Nie przyjmują tutaj gotówki, a my nie mamy też tej apki, przez którą oni płacą, więc trochę było zamieszania. Ale zupa pyszna.
Dalej mamy jeszcze jakąś miejscówkę z rekomendacją Michelin. W sumie dla nas nie robi to różnicy, byleby po prostu dobrze zjeść. Dostaliśmy jakieś takie kupony za to, że odnieśliśmy ze sobą, za sobą naczynia. Milena poszła szukać jeszcze czegoś do jedzenia, jakiejś przekąski, ale znowu mi się gdzieś zgubiła. Dobra, widzę. Okazało się, że te vouchery są na wodę, a my mamy swoją, więc nie skorzystamy. Zawsze zakupy w takich miejscach traktuję jak karę. Tak nie lubię tutaj przychodzić. Tyle ludzi krążących w kółko, łażenie w tom i z powrotem. Absolutna strata czasu. Gdyby dało się tego drona zamówić online, to zrobiłbym tak bez zastanowienia, ale mamy za mało czasu.
I jesteśmy w Tajlandii, nie wiemy, jak to tutaj działa, więc musieliśmy tutaj przyjechać, ale jak tylko mogę, to unikam wizyt w takich ogromnych galeriach. Ta galeria jest tak wielka, że tutaj można sobie przyjść i przespacerować cały swój dzienny cel kroków. Można chodzić i chodzić. O. A zobaczcie, zobaczcie tutaj gościu sobie je, a na zewnątrz piesek w wózku za szybą. Śmieszne, co?
Śmieszne. Już widzę, jak Lulency by tak siedział za szybą.
Jesteśmy w takim dużym sklepie spożywczym. Mamy tutaj coś z karteczką Product of Poland, ale szczerze wam powiem, że pierwszy raz widzę coś takiego. Zobaczmy, czy chociaż było wyprodukowane w Polsce. Mamy tutaj ser topiony w plasterkach cheddar. Może jakieś miejsce? Nie. Nie ma albo jest zaklejone. Ale właśnie w takim lepszym markecie można kupić produkty importowane. Tutaj mamy produkty japońskie, duńskie, nowozelandzkie, austriackie. Tutaj na kolejnej półce ta sama marka i również Product of Poland. Ale powiem wam, że pierwszy raz widzę, żebyśmy mieli taką markę w Polsce. Taką dobrą przekąską, którą można zgarnąć w Tajlandii, są takie oto paluszki, poki. Tutaj one są dostępne w wielu różnych smakach. Jakieś orzechy, jagody, truskawki, brzoskwinia, czekolada jakaś almondowa, czyli migdałowa, matcha, ciasteczko, mleko. Ale z tego, co się orientuję, chyba od jakiegoś czasu można już je kupić w Polsce. Ktoś nam kiedyś pisał, że chyba w Biedronce czy w Lidlu były takie dostępne. Tajlandia to też raj dla tych, którzy lubią zupki błyskawiczne. Zobaczcie, jaki tutaj jest ogromny wybór. To wszystko, to wszystko tutaj na półkach to są zupki błyskawiczne. Chcieliśmy sobie tutaj odwiedzić taką podobno bardzo fajną restaurację. Nasi znajomi nam ją kiedyś polecali, ale nie wiedziałem tego, że trzeba tutaj czekać w ogromnych kolejkach. Te kolejki zarządzane są przez jakąś zewnętrzną aplikację. Trzeba sobie ją pobrać i po prostu pobrać taki bilecik wirtualny i jesteśmy stu, na pozycji numer sto trzydzieści w kolejce, więc wydaje mi się, że dzisiaj tutaj nie zjemy. Nie ma na to najmniejszej szansy. Nie wiem, przez kilka minut ta kolejka się w ogóle nie zmniejszyła, więc no będziemy musieli dzisiaj znaleźć sobie jakąś inną miejscówkę, no bo przecież nie będziemy tutaj czekać przez, no nie wiem, może półtora godziny, może dwie, może dwie godziny. Też nie wiedziałem tego wcześniej, że ta restauracja posiada rekomendację Michelin przez ileś tam chyba nawet siedem kolejnych lat. Więc no, musimy zmienić nasze dzisiejsze plany, ale być może wrócimy tutaj wcześniej i po prostu zrobimy sobie tą rezerwację z wyprzedzeniem, gdzieś na przykład w drodze.
No bo nie, no nie będziemy na głodnego czekać. Wybierzemy coś tak, jak po prostu będziemy szli i wpadnie nam w oko, no i ta kolejka, nie? Żeby też była taka rozsądna, no bo nie będziemy czekać dwie godziny. Najlepiej, żeby było od razu możliwe wejście. Ale powiem wam, że tutaj w Bangkoku takie kolejki przy tych najpopularniejszych miejscówkach są normalne. Jest tutaj też taki street food popularny poprzez Netflixa między innymi i tam sytuacja wygląda tak samo. Ludzie muszą w ciągu dnia przyjść, żeby zaklepać sobie miejsce w kolejce. Udało nam się znaleźć taką restaurację, w której nie czekaliśmy ani chwili. To jest y, Noodle House. Po prostu takie miejsce, gdzie można zjeść jakieś nudle z czymś. Y, ale co prawda ja nie wziąłem nudli, bo preferuję wontony. To są takie, to mi się od razu nudli żadnych.
Czego nie wziąłeś? A.
Wontony mi się od razu kojarzą z Singapurem czy z Hongkongiem, bo tam jedliśmy zarąbiste. I jak wygląda moje danie? Ogromne takie kawałki kaczki, jest sporo tych kawałków. I ta kaczucha jest dobra.
Ja mam nudle.
Tak, Milena ma nudle. Właśnie też z kaczką i z wontonami, ale widzę, że wontony... Oj, nie mogę. Ja jeszcze jestem amator, nie? Ogólnie, jeśli chodzi o jedzenie.
Na łyżkę, bo się nie da tego złapać, bo się ślizga.
Jeśli chodzi o jedzenie pałeczkami, jestem totalny amator. Ale...
Ale kaczuchnę mamy dobrą, nie?
Ale kaczuchnę mamy dobrą, zobaczcie, takie ogromne. Ja mam dwie porcje, bo mi Milena swoje oddała. Yy, co wam jeszcze? Bulion. Jak bulion smakuje?
Dobrze.
O, dobre, dobre, tak ja lubię zjeść, nie? A jeśli chodzi o tamtą restaurację, to my zaczynaliśmy od miejsca numer sto trzydzieści w kolejce. W tym momencie mamy pozycję osiemdziesiąt cztery. Ja cały czas tego nie anulowałem, bo po prostu chciałem się przekonać, jak długie jest to oczekiwanie. I ja nie wiem, czy to po prostu ci ludzie są obsługiwani, czy bardziej tak jak my, ktoś mówi, dobra, smolić to, idziemy dalej, nie?
No.
Właśnie.
Może... No co?
No, mów, powiedz pierwsza.
Może jutro, może jutro, czy tam kiedyś sobie... A nie, już będziemy daleko stąd.
No, ale to może kiedyś jeszcze odwiedzimy. Zamówiliśmy sobie do tego taki podpisane, że domowej roboty herbata i wyciskany sok. Ja mam o smaku owoców longan. Nie wiem, jak one się nazywają po polsku, ale wam przetłumaczę. I smakuje to i pachnie tak średnio, taką herbatą trochę. Nie jestem, nie jestem fanem.
Bo to było napisane, że to tea właśnie, nie?
No, no. Milena ma o trawy cytrynowej. To już jest lepsze, nie?
Mega słodkie.
Tak. Do tego mamy standardowo całą gamę dodatków. Tu chyba jakieś chili, tu chyba, nie wiem, sos sojowy, tutaj zielone papryczki chili. Nie wiem, co to jest. Cukier też można sobie i chyba papryczka chili. Ogólnie bardzo dobry wybór. Dania też tutaj są bardzo rozsądne cenowo, bo chyba płacimy... Ja za swoje płacę osiemdziesiąt batów, herbata dwadzieścia. Twoja chyba siedemdziesiąt dwa. Więc ceny bardzo spoko.
A jak oceniasz smak w skali od jeden do dziesięciu?
dziesięć.
dziesięć?
No, smakuje.
Ty coś bardzo chętnie rozrzucasz te dyszki.
Ale jest pyszna, nie? To chyba jedna z taka lep- z lepszych zupin, jakie jedliśmy. Taka nic nie nakombinowane, nic, żadnych takich dziwnych rzeczy tu nie ma.
No.
Jest wszystko dobre. Taka czuchna, ten wywar jest przezroczysty, taki wiecie. Bardzo dobra.
Także polecamy Wam tą miejscówkę i patrzę tutaj w tym, w szybę. Ja jestem, dru- drugi raz jestem ja. Mamy godzinę szóstą czterdzieści pięć. Dzisiaj musieliśmy wstać trochę wcześniej, żeby spakować się. Sytuacja wygląda tak, że mimo już kupiliśmy sobie bilety na dzisiejsze połączenie autobusowe, to najprawdopodobniej nie pojedziemy, bo nie ma dla nas miejsca w autobusie. Ładnie się zaczyna ten dzień.